Taki bardzo oryginalny, korzenny. Natomiast generalnie większość zespołów, z tego co przynajmniej ja zaobserwowałem, stara się stwarzać, powiedzmy, bardziej nowoczesne formy. Nawet jeżeli bazują na tych tradycyjnych tematach, to brzmienia są o wiele bardziej współczesne, dostosowane już do potrzeb współczesnego rynku i słuchacza, brzydko mówiąc, no ale tak niestety jest.
Dużo tych zespołów jest teraz?
Z tego, co obserwuję, to sporo. No oczywiście są bardzo różne zespoły, takie, które powiedzmy mocniej weszły na sceny, takie powiedzmy festiwalowe, gdzie są widoczne. Są też takie zespoły, które po prostu działają lokalnie. Myślę, że w skali kraju jest przynajmniej kilkanaście zespołów, które zajmują się muzyką klezmerską, szeroko rozumianą muzyką klezmerską oczywiście.
Czy Krakow Klezmer Band w swojej nazwie miało właśnie ten termin klezmer? Jak byś go zdefiniował?
To dokładnie droga była bardzo podobna jak u większości, czyli rozpoczęło się to od odszukiwania właśnie tych tradycyjnych tematów, poszukiwania tego pierwowzoru, który gdzieś tam przez wojnę został całkowicie wykluczony, w szczególności z Polski. I poprzez nagrania archiwalne przywożone ze Stanów Zjednoczonych głównie, starałem się odtwarzać te tematy jakby na nowo. Oczywiście brzmiało to już na pewno troszkę bardziej współcześnie, choćby z racji tego, że ja już gram na takim współczesnym akordeonie, który w tamtych czasach nie istniał po prostu jeszcze, więc już ten akordeon jakby troszeczkę narzucał inne jakby brzmienie. Natomiast faktycznie w tej pierwszej fazie działania zespołu staraliśmy się grać bardzo tradycyjnie, w taki sposób, jak to dawniej robili klezmerzy przed wojną. Później oczywiście z biegiem lat pojawiały się różne już pomysły kompozytorskie, przychodził pomysł na to, żeby tą muzykę troszeczkę bardziej uwspółcześnić. No to wynikało też z racji tego, że studiowaliśmy na Akademii Muzycznej w Krakowie. Tak naprawdę na co dzień zajmowaliśmy się muzyką klasyczną, a ta muzyka klezmerska gdzieś tak równolegle z nami szła. Stąd też automatycznie z potrzeby serca szukaliśmy jakichś nowych rozwiązań. No i ja właśnie zacząłem się trudnić głównie właśnie taką aranżacją bardziej współczesną, a następnie kompozycją. No i tak stopniowo, stopniowo przez te lata <laughs> zmieniały się te brzmienia w tym Krakow Klezmer Band.
Słuchałam ostatnio tych pierwszych płyt. Ona, muzyka też ewoluuje w tych płytach wydawanych w wytwórni Tzadik w Nowym Jorku. Na kolejnej czwartej czy piątej już płycie Remembrance właściwie nie znalazłam już żadnych klezmerskich wątków. Były to kompozycje i była to przejmująca opowieść, więc stopniowo to klezmerstwo, jeżeli można użyć takiego określenia, przerodziło się w nową muzykę żydowską.
To oczywiście tak się stało i taki też był zamysł, bo ja zawsze zresztą podkreślałem to w różnych wywiadach, wielokrotnie mówiłem, że gdyby nie było przecież drugiej wojny światowej, nie byłoby tej kaźni, Holokaustu, tamtejsi klezmerzy mieliby przecież swoich następców, którzy by No też szukali jakichś rozwiązań, chcieliby grać nieco inaczej, dostosowywali się do czasów, w których żyją. To też mój zespół w pewnym sensie pełnił taką rolę takiego pomostu pomiędzy czasami dawnymi a współczesnymi i stąd też właśnie ta ewolucja była dosyć szybka, no bo faktycznie z płyty na płytę było słychać jakby dosyć znaczące zmiany, ale z drugiej strony no nigdy nie uciekaliśmy tak naprawdę od tego tradycyjnego myślenia. On gdzieś tam w spodzie zawsze był, tylko że wiadomo, nowa forma, nowa kompozycja jak gdyby prowadziła nas w taką stronę czasami nie zawsze do końca odgadnioną przez nas, bo ja sam nieraz nie wiedziałem do końca, w którą stronę idę. To po prostu była potrzeba serca. To samo wynikało z kontekstu. Kompozycja dana pasowała na przykład do danego momentu, w związku z tym pisałem, była poświęcona na przykład rabinowi Nachmanowi z Bracławia, a niekoniecznie musiała być taka bardzo wypowiedź żydowska. Aczkolwiek na swój sposób przecież jak ktoś tam by się dobrze to wgłębił, znalazłby też odnośniki do tej muzyki tradycyjnej klezmerskiej. Także no to tak to wyglądało mniej więcej, tak mi się wydaje przynajmniej. Ja to swojej muzyki do końca analizować, prawdę mówiąc, nie potrafię.
Zaraz przypomnę jeden z utworów z tamtej płyty i dlatego mówisz my, to kto ci towarzyszył?
Był Olek Dyjak na instrumentach perkusyjnych, akordeonie, klarnecie, Jarek Tyra na